To jest Adaś, ja jestem Marcin i dzisiaj będziemy testować to, co większość z Was lubi najbardziej, czyli Coca-Colę. Adaś nie jest typem dziecka, który Coca-Colę pije codziennie, jak to niektórzy mają, więc jest idealnym kandydatem do testowania. I zadanie jest proste. Sprawdzić, znaczy jestem ciekaw, czy Adaś sprawdzi, która Coca-Cola jest oryginalna i jak smakują poszczególne.
Oryginalna.
Kupiliśmy 9 różnych sztuk. Oryginalna, ta jest ciekawa, naprawdę ciekawa. Vegan Cola, Hop Cola, Dr. Pepper, jeżeli dobrze to wypowiedziałem, o smaku wiśni.
Dr. Pepper Cherries.
To jest bardzo ciekawe. Oczywiście później dam zbliżenia, żebyście mogli sobie przeczytać. Cola on Lemon Cola. Green Cola to też jest ciekawy produkt. Zamiast cukru jest stevia, zero konserwantów, naturalna kofeina. Naprawdę sam jestem ciekaw, jak to smakuje.
Super. Ja chciałbym najbardziej spróbować to.
Weganowo?
Tak.
Coca-Cola, znaczy to jest Planet Cola Classic, budżetowa cola z marketu.
Planet, planet.
I również oryginalna cola, lecz o smaku wiśni.
Tak, tej samej wiśni. To mam już zakładać opaskę?
Tak, możesz zakładać opaskę. Ja będę otwierał. Pozwól, Adamie drogi, że otworzę wszystko naraz, bo niektóre to już będziesz słyszał, że to jest butelka, że to jest puszka.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Mamy tutaj na bogato wodę, żeby Adaś mógł sobie kubki smakowe, oczywiście, że tak.
Mogę zobaczyć?
Kubki smakowe przepłukać.
Żeby nie było takiego samego smaku.
9 różnych kubków. I zaczynamy. I będziemy robić w skali od 1 do 10, dobrze?
Okej, nie widzę cię i tak, więc okej.
Znaczy nie. Zróbmy inaczej. 1 do 5. Jak jest Coca-Cola bardzo dobra, mega Ci smakuje, może być 1,6.
1, 5. A może być 1, 6?
Produkt numer 1.
Ale słychać tę Coca-Colę.
Proszę, daj rączkę.
To?
Tak.
Spoko jest. Bym powiedział, że nawet 6 punktów.
6 punktów, bo wydaje mi się, że to jest pierwsza, <laughs> dlatego 6.
No. Nie no, smaczne, słodziutkie, nie?
Słodka.
Syrop klonowy czuć.
Poważnie?
Ale poważnie spróbuj sobie.
A to ja muszę, wiesz co, przeczytać chyba.
Ale słodziutko.
No dobra. A ty zostaw sobie miejsce na następny, mój drogi. Dobra. Tu masz wodę, przepłukaj sobie.
Okej.
Tutaj proszę. No to mamy pierwszą.
Ale to jest ta, którą mówiłem, ten Vega, serio.
Myślisz, że to jest wege?
Nie, to jest ta green, green, green.
A tak rozpoznajesz, że to jest green, naprawdę?
Tak, rozpoznaję, rozpoznaję. Nie jest tak dobra, więc daję 4 punkty.
4, to czyli jest gorsza od poprzedniej.
Jest gorsza.
To ja naprawdę, Adasiu, jestem pod wrażeniem.
Niesmaczna.
Niesmaczna?
Niesmaczna.
To dlaczego?
Dobra, nawet 3 punkty daję, nie?
3? Okej. Ja jestem pod wrażeniem, że ty rozpoznałeś, że to jest green.
Proszę wody.
Proszę, proszę, tutaj.
A to jest green, tak. No tak, to jest green.
Znaczy, no tak. Okej, tu odłożymy. Idziemy z następną, moi drodzy.
O. Powiem, że punktów tu daję też 4, 4, 4.
Czyli jest gorsza od tej pierwszej, tak?
Tak, tak, tak.
No dobra.
Taka bardziej szczypie, bardziej bym powiedział.
Tak? Okej.
5 punktów.
5?
5. 5 punktów, tak.
Tak? Okej. Dobrze. Ja mam tam jakieś przemyślenia, o których zaraz nadmienię. Ale na spokojnie, Adasiu, popij sobie, co musisz sobie wypić.
Proszę, proszę wodę, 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 wodę.
Już, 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 już daję. Zapomniałem, wybacz. Mistrzu, wybacz. Proszę. Tu łap sobie dobrze.
1 punkt.
Naprawdę jeden?
Serio 1.
W porównaniu do poprzednich jest jeden tylko?
O, jeden, jeden.
A dlaczego? Co ci nie smakuje?
Jest gorzka, jest niesmaczna.
Tak? Proszę, proszę. Okej, dobra. To była ta.
Która?
A ja ci nie pokażę, Adasiu.
Na końcu pokażesz.
Nie, no nie mogę ci pokazać. Następna. Proszę. To jest ta.
Już trochę lepsza, więc daję 3 punkty.
3.
3.
Dobra.
Albo jeszcze sobie wypiję.
Tak, tak, proszę, nie krępuj się. Tu jest woda. 3, z których jestem ciekawy, co powiesz. No nie powiem o której. Proszę. To jest ta.
O ludzie, jaka gorzka. Pół punkta.
Naprawdę? Jeszcze tak?
Pół punkta.
Naprawdę? Ale gorsza od tej, co była taka bardzo gorzka?
Mhm. Pół punkta, dziękuję. Pół punkta.
No to tu masz wodę, proszę. To mnie strasznie zaskakujesz, naprawdę. I ten program nie jest ustawiany. To jest ta.
Słodka. Jak lody śmietankowe.
Ale to znaczy dobra? A czy...
Dobra, daję 5 punktów.
Tak? A czujesz jakiś tam posmak? Tak?
Smaczne.
Dobra. Odkładamy. I zostaje jeszcze jedną. Tu masz wodę. Doleję ci. Doleję, bo coś dużo pijesz. Tutaj, tutaj. To będzie ta.
4 punkty.
4. Ok. I wróćmy, Adaś, do jeszcze jednej coli.
Jeszcze jedna?
Tak.
Dobra, dobra.
Dobrze. To zrobimy tak. Zobacz, co o tym myślisz jeszcze raz. To jest ta.
Ale dałam w ogóle 6 punktów, bo już nie pamiętam. Nie czuję ten zapach.
No nie, napij się. Dobra?
Nie, nie dobra.
Niedobra? Ile byś dał?
2 punkty.
Naprawdę 2 punkty?
2 punkty. Dobra, 2,5, 2,5.
2,5 punktu.
Żeby tej Coca-Coli nie było smutno. To 2,5.
No już możesz ściągnąć. No dobrze, moi drodzy.
O Jezus, to jest tak jasno jest.
Wrócimy za chwilkę. Podsumuję tą punktację, którą Adaś przedstawił. Dam jakieś swoje spostrzeżenia i za kilka chwil, dla Was to będzie sekunda, wracamy. No dobra, moi drodzy, wróciliśmy do podsumowania. Już wszystko wiemy. To był naprawdę ciekawy test pod wieloma względami. Oczywiście to, co smakowało Adasiowi, niekoniecznie musi Wam smakować i vice versa. Ale jest zaskakujący, wynik jest zaskakujący. Tak więc jedziemy.
Planet Coca-Cola była dobra.
Tak, Planet. Jedziemy od miejsca pierwszego.
Coca-Cola była dobra.
Na pierwszym miejscu mieliśmy
No to było smaczne, to było smaczne.
Vegan Cola.
Chciałem to, więc ona była smaczna. Wiedziałam, że to jest ta, więc jeszcze sobie napiję się.
Oczywiście, że tak. Z doktorem. To jest miejsce pierwsze. Adaś, to sobie odłożę, dobrze?
Które było miejsce? Pierwsze?
Tak. Ex aequo.
Pierwsze, drugie.
Ex aequo. To jest pierwsze. Ta sama punktacja, Adaś. Tu dałeś 5 punktów i tu dałeś 5 punktów.
Aby spróbować tą pierwsze.
To spróbuj. Na drugim miejscu mieliśmy tą kolę i faktycznie jest dobra. Mi również smakuje. Trzecie miejsce.
To była ta, ona smaczna.
Vice versa, vice versa. <laughs>
Vice versa!
Green Cola, trzecie miejsce. Ex aequo z Hop Cola.
Muszę jeszcze wszystkie zasmakować.
Adaś jest w transie. Na czwartym miejscu ta kola. I teraz to jest zaskakujące. Pierwszą kolą, którą Adaś pił, była ta kola, punktacja 6 na 6, jak dobrze pamiętacie. Mamy 6 na 6 czy 6 na 10? Nie wiem. Punktacja, nie, 6 na 6. Punktacja, czyli 6 punktów. Dlatego na samym końcu testowania, jak już Adaś wypił większość, znaczy wszystkie, wróciłem do tej butelki, żeby sprawdzić, czy faktycznie mu tak smakuje. No i ta punktacja z 6 spadła na 2,5.
2.
Nic mi nie zmieniłeś? Nie, nic mi nie zmieniłeś. Piąte miejsce. Original. Oryginalna cola. Tutaj byłem
A ile punktów dałem?
1 punkt. Tu byłem mega zaskoczony i
Zawsze mi smakuje, ale no pewnie przez te wszystkie, które piłem, to wiesz.
najgorsza? Gorzka. Właśnie to mnie dziwiło, że ten smak dla niego był gorzki. I ten sam smak był przy tej drugiej coli, tylko cherry. Też jako gorzki 0,5 punkta, czyli oryginalne na samym końcu, co mnie naprawdę, naprawdę mega zaskoczyło. I na drugim miejscu, przepraszam, wróćmy do drugiego miejsca. Bo drugie miejsce było ex aequo. Tak, musimy przestawić. Trochę nam nie wyszło, wybaczcie. Cola ze sklepu, z marketu, brandowa, znaczy marketowa, wylądowała na miejscu drugim. Tak więc
Smaczna. Ile punktów?
4. Co to mówi? Że oryginalne nie zawsze jest najlepsze. I tutaj naprawdę, gdyby to było gdzieś po środku, to jeszcze bym zrozumiał, ale to jest sama końcówka, na samym końcu. I wegan nie znaczy złe. Znaczy weganowa cola, pierwszy raz się z tym spotkałem, jak zobaczyłem w sklepie, mówię, nie, nie musimy to wziąć. Czyli weganowa pierwsze, pepper, to też jest produkt taki może nie tyle niszowy, ale kraftowy. Nie wiem, czy dobrego słowa włożyłem. Green Cola też ciekawy temat. Osobiście oczywiście próbowałem. Ta również mi smakuje. Ta jest naprawdę nieziemska. Ale oczywiście w takich testach najlepiej jak sobie sami sprawdzicie, przetestujecie, zobaczycie, co Wam smakuje. Ciekawe porównanie, naprawdę ciekawe porównanie. A jak się czujesz? Nie za słodko? Nie?
Nie za słodko.
Będziesz leczył?
Jeszcze muszę spróbować tą.
No tak, oczywiście, proszę, tak. Lej, po co ma się zmarnować?
Jeszcze tyle tych coli. Wystarczy na pół roku.
To co, żegnamy się, tak? Dziękujemy, moi drodzy, za ten piękny test, za bycie z nami i do zobaczenia w następnym odcinku.